Reksio, komandor Kretes i jak zwykle milczący uparcie Kreti wyruszyli w kolejną misję.
Własnymi zębami, co, Kreti? No nie wierzę.
Wajchadłowiec zgrabnie wylądował niedaleko wioski fermentów. Właśnie tam nasi bohaterowie spodziewali się spotkać kota Kotta.
O, wioska fermentów. To my idziemy. Kreti, rozumiem, pilnujesz statku. Gdyby pojawiły się wielkie czerwie, to <laughs> rozszarp je własnymi zębami. <laughs>
Reksio i Kretes ruszyli w stronę wioski fermentów.
Reksio i Kretes wkroczyli do wioski fermentów. Niestety, wioska wyglądała na opuszczoną.
Wioska wygląda na opuszczoną.
Legendarna uprawa lebiodki też wyglądała na opuszczoną.
Nie wiem, co to za miejsce, ale też wygląda na opuszczone.
Jeśli to kogokolwiek interesuje, zostałem uprowadzony do twierdzy barona Żabby Harko-Kokonena.
Chyba musimy iść tędy.
Nie pozostawało nic innego, jak udać się do twierdzy barona Żabby Harko-Kokonena.
No na to wygląda. A drzwi są zamknięte. I to w jakiś skomplikowany sposób. No nie wierzę. Udało się. Wchodzimy.
Wnętrze twierdzy wypełnione było mrokiem. Chwilę trwało, nim oczy Reksia i okulary Kretesa przyzwyczaiły się do panujących ciemności. To, co ujrzeli, przeraziło ich śmiertelnie.
Ojej! To przerażające! Zamrozili kota kota w bryłę lodu.
Nie, nie zupełnie, ale podoba mi się ten pomysł.
Na potężnym tronie, zmuszającym wszystkich do patrzenia na niego z żabiej perspektywy, siedział...
Baron Żaba Harkokokonen w całej swojej rozlazłości.
<laughs> Jam ci jest. Jeśli zaś chodzi o waszego przyjaciela Fermenta Kot, aktualnie zajęty jest pozowaniem do rzeźby Zniewolony Umysł 2.
Witam, jestem Kot Kot. Jeśli przyszliście mnie uwolnić, to nie liczcie na zbyt wiele.
Przybywamy od Molly. Potrzebny jest nam kod otwierający wrota portu kosmicznego na Kuranie.
Cicho! Nie tutaj! Żabba to daleki kuzyn kuratora. Nie może się dowiedzieć. Musicie mnie stąd wydostać.
Baronie, a nie wypuściłbyś kota? Jak dla mnie rzeźba wygląda doskonale.
<laughs> Nie chodzi o rzeźbę. Potrzebuję trochę lebiódki, którą on uprawia, a której nie chce mi dać.
Nigdy nie dostaniesz mojej lebiodki, grubasie.
He, próbujemy obrazić barona, tak?
Mówiłem ci, że efekt jest chwilowy. Po kwadransie twój brzuch powróciłby do normalnych rozmiarów.
Widzicie, przybysze, właśnie w tym cały problem. Przytyłem ostatnio kilka kilo, ale biutka, jak zapewne wiecie, jest w stanie wszystko zmniejszyć. Na przykład mój brzuch.
Zapisz się lepiej na aerobik. Szkoda lebiodki.
Dam wam szansę. Za chwilę na moim prywatnym stadionie rozpoczyna się wielki wyścig. Jeśli go wygracie, uwolnię kota i zapiszę się na aerobik. Czy któryś z was podejmie wyzwanie?
Ech, podejmę to wyzwanie. Niech wam będzie.
Komandor Kretes wyruszył na spotkanie przeznaczenia. Przeciwnikami Kretesa w tradycyjnym wielkim wyścigu o róże pustyni okazali się najtwardsi i najlepsi piloci galaktyki, a pojazdy, którymi dysponowali, niejednego mogłyby wprawić w osłupienie. Kretes nie przejął się tym specjalnie i postanowił po prostu robić swoje.
Po prostu będę robił swoje.
Witam wszystkich gości. Już za chwilę rozpoczniemy kolejny wielki wyścig. Uwaga! Gotowi? Start! Oto przed Państwem najtwardsi i najlepsi piloci galaktyki oraz nikomu nieznany komandor Kretes. Przypominam, że zawodnicy muszą pokonać 5 okrążeń, podczas których wszystkie chwyty są dozwolone.
I mamy zwycięzcę wyścigu. No, nie wierzę, to komandor Kretes.
Wiwatom nie było końca. Kurakis miał nowego bohatera.
Wygrałem.
Gratulacje, to było wspaniale. Cóż mogę rzec? Umowa to umowa. Kot jest wolny.
Świetnie. Biegnę do mojej lebiodki. Mam nadzieję, że jeszcze coś z niej zostało. Te czerwie są bardzo na nią łase. Czekam na was w wiosce.
To my też już będziemy szli powoli. Właśnie. Sport to zdrowie. Rób brzuszki. Kajakiem to może lepiej nie. Ale chociażby... O, albo boks aerobik.
Przekonaliście mnie. Od dzisiaj rozpoczynam nowe życie w stylu sportowym.
Super.
Żegnajcie, przyjaciele.
Żegnaj.